Decyzją Rady Miasta rodzice zostali zwolnieni w 100% z opłaty stałej za pobyt dziecka w żłobku za miesiąc kwiecień. Jeżeli chodzi o miesiąc marzec, bo tam też było kilka dni, gdzie żłobek nie przyjmował dzieci, to rodzice, z których sytuacja finansowa, materialna się pogorszyła w wyniku epidemii, mogą jak najbardziej starać się o rozłożenie płatności na raty lub umorzenie tej zaległości marcowej. Natomiast jeżeli chodzi o miesiąc maj, to dzisiaj nie jestem jeszcze w stanie powiedzieć, od którego dnia rozpocznie pracę żłobek miejski, czy ją w ogóle rozpocznie, a jeżeli rozpocznie, to czy dla wszystkich dzieci, czy tylko dla niektórych. Czekamy w tej chwili na wytyczne z sanepidu, w jaki sposób stworzyć grupy, jak liczne mają być to grupy, jakie mają być wymogi sanitarne, zarówno dla rodziców, jak i personelu. Jeżeli będzie taka sytuacja, że część dzieci mimo takiej woli rodziców nie będzie mogło uczęszczać do żłobka miejskiego lub w ogóle dzieci nie będą uczęszczały do żłobka miejskiego, to kolejne rozwiązanie ulgi dla rodziców w zakresie opłaty stałej za żłobek przedstawimy na sesji majowej.